Cześć wszystkim, z tej strony Arbuzowa Ola i dzisiaj będziemy przesadzać nasze sadzonki arbuza do większych pojemników. Tak wiele słyszymy o ekologii, tak więc postanowiłam nie kupować nowych doniczek, tylko je zrobić. Do ich zrobienia potrzebne były stare butelki po wodzie, ewentualnie pojemniki po jogurtach, kombinerki i gwóźdź. Tak jak widać, butelki zostały poobcinane, zostały nam tylko dna. Podgrze-, podgrzewamy gwóźdź. Przypominam, że metal przewodzi ciepło. Zalecam używać kombinerek, żeby nie poparzyć sobie rąk. No i co? Przebijamy nasze dna butelek. Myślę, że jedne, dwie, jedna albo dwie dziury w zupełności wystarczą. Musimy przecież zapewnić naszym roślinom efektywny odpływ nadmiaru wody. I tutaj znowu jeszcze widzę parę dziurek zrobimy. A jak? Niech one mają się dobrze, te nasze rośliny, niech im dobrze jest. Tutaj widzimy już gotowy efekt. No i nasze ekologiczne doniczki, tak można nazwać je, bo przecież daliśmy drugie życie butelkom plastikowym, mamy gotowe. No i następnie będziemy wkładać zwykłą, najzwyklejszą, tutaj użyłam ziemię, do naszych doniczek, ekodoniczek. Myślę, że im więcej ziemi, tym lepiej, ze względu na to, że moje sadzonki no niestety są już takie strasznie długie, powyciągane, bo miały niedobrze w tych wytłoczkach, więc im będą miały teraz więcej ziemi, tym im będzie po prostu lepiej. No i tak przygotowane pojemniki z ziemią należy zrobić im dziury odpowiedniej głębokości. No i tam będziemy wkładać nasze sadzonki, pamiętając o tym, że korzenie arbuza są bardzo delikatne. Musimy strasznie uważać, jak będziemy je przesadzać. No i tak jak widzimy, pomalutku, pomalutku wyciągamy naszego arbuza z wytłoczki po jajkach. Kurczaki, tutaj jest wielki już korzonek.
A widzicie go? Jaki, jaki tam nam się ładny zrobił. No i wkładamy go w tą dziurę delikatnie, naprawdę uczulam wszystkich delikatnie, bo no niestety jak uszkodzimy korzeń, no to nici z naszej rośliny, nici z naszych planów o pięknych, dojrzałych naszych własnych arbuzach, bo roślinka po prostu nam padnie. Przykrywamy go ziemią i pięknie nam tutaj będzie w tej nowej doniczce wyglądał, a przede wszystkim dobrze będzie mu, bo będzie nam lepiej rósł, tak? No i tutaj kolejny będziemy wyciągali. O, ta struktura tych korzeni jest taka luźna, niezbita, także no, no musimy myśleć, co robimy, tak? No i delikatnie podsypiemy go ziemią, pewnie niech ma. No i tutaj, o, okej, okej, wszystko już jest gotowe. Jeszcze ostatnie widzę tutaj przygniecenie tych naszych arbuzów. No i tak, wy-, tak prezentują się wszystkie pięknie przesadzone arbuzy. Trochę to czasu potrwało, no ale czego nie robi się dla pięknych, smacznych naszych owoców. Zostaje nam tylko podlanie ich, także ja bardzo serdecznie wszystkim dziękuję za obejrzenie mojego filmu. Zostawcie łapkę w górę i obserwujcie mój kanał. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Cześć!